Dzień dobry YouTube. Witam się bardzo serdecznie, 19:02, więc zaczynamy jak najbardziej nasze cotygodniowe, czwartkowe gotowanie, tak? Dzisiaj zajmiemy się czym? Domowym pieczywem, tak? Takie były zapowiedzi i tak też sobie dzisiaj podziałamy. Minutka dosłownie jeszcze, mam nadzieję, że dołączą do nas jeszcze kolejne osoby i zaczniemy. Zaczniemy od białych pszennych bułeczek. Zrobimy... Co zrobimy? Zaraz Wam opowiem, co zrobimy. Nie powiem wszystkiego na początku, bo dojdziecie do wniosku, że nic ciekawego i pójdziecie. Robimy domowe pieczywko, po prostu. Witam się, witam. Jeszcze się tutaj podziałamy chwilę. Już są kilka osób ze mną jest. Bardzo się cieszę. Myślałam, że po prostu jak jest takie słońce na wieczór, to wszyscy pójdziecie na spacerek jeszcze, ale cieszę się, że ktoś ze mną będzie i że podziałamy sobie, pogotujemy. Słuchajcie, pamiętacie, że nasz Thermomix jest naszym młynkiem, tak? Że możemy wszystko sobie zmielić dzięki Thermomixowi i dzisiaj zaczniemy działać z bułeczkami pszennymi właśnie tak, że zmielimy sobie pszenicę, zrobimy sobie swoją mąkę. No to uruchamiam Thermomix, włączam go przyciskiem, pamiętacie o tym. Dzisiaj friend z nami nie gotuje, bo dzisiaj mamy przepisy takie, że wykonamy je sobie tylko w Thermomixie, ewentualnie wykonamy je łyżką w misce, tak po prostu.